Grzegorz Braun powiedział jedno zdanie, że z biegiem czasu coraz mniej wiary daje w to, że w Auschwitz były komory gazowe, no i cała Polska została postawiona na baczność. Tysiąc, milion razy gorsza gatunkowo wypowiedź pani minister Barbary Nowackiej odnośnie tak zwanych, ona to określiła i teraz cytuję oczywiście, że to polscy naziści zakładali polskie obozy zagłady. No to taka horrendalna wypowiedź nie skutkowała niczym. Nikt nie potępiał rytualnie.
Że pani Barbara Nowacka.
Ta pani nadal jest ministrem edukacji narodowej i ma wpływ na wychowanie, na kształcenie naszych dzieci. To jest coś niewiarygodnego. Tylko dokończę. Izrael, tak, dokonuje ludobójstwa planowego z wyrachowaniem na ludności palestyńskiej w strefie Gazy. Nikt w Polsce się nie oburza, nikt tego nie potępia, nikt tego nawet nie nazywa ludobójstwem. Nikt spośród oczywiście gabinetu na przykład Ministerstwa Spraw Zagranicznych czy w polskim Sejmie nie ma odważnych. Natomiast odważnych do potępienia Grzegorza Brauna są po prostu miliony, tak.